Cześć wszystkim, z tej strony Kapril, witam ponownie. Dzisiaj mamy coś innego. E, jak wiecie, otworzyłem już trochę też paczuszek, miałem pliki po prostu takie już e, powtórek. Miałem też powtórki z tych promocyjnych e, paczuszek, które otwierałem, które wspominałem na samym początku kanału. No i zacząłem tak szukać, myśleć i okazało się, że w samym centrum miasta mam takie card center, gdzie można się wymieniać, kupować, sprzedawać, poznawać ludzi. Jeśli chodzi o karty, tam jest Yu-Gi-Oh!, Duel Master, nie, nie Duel Master, Yu-Gi-Oh!, Pokémon i jeszcze, jeszcze tam coś jest. No ale nieważne, w każdym najważniejsze, że mieli Pokémony, jest tego najwięcej. Wrzucę to jakoś, zmontuję, zobaczycie sobie, jak to wygląda. Mam kilka filmików z samej wizyty, które pokażę Wam. Tutaj mamy sklepik. Sorry, don't worry. To wygląda. To są na displayu normalnie karty. Tu są jakieś starsze karty. To jest chyba oryginalny set. Mam tego od groma. Tak to wygląda. To są trzy rzędy kart. Tutaj mamy te, które ja wybrałem. Trade jest jeden do jednego. Chyba że masz jakieś shiny albo holo, no to wymieniasz sobie na, na więcej. Oni po prostu podają cenę i ty sobie to wymieniasz. I lecisz sobie, przeglądasz. I wybierasz. I oddajesz. Um, a tutaj teraz Wam pokażę po prostu, co udało mi się dostać. Więc jeśli chodzi o... O, ja może zacznę o te. Jeśli chodzi o serię dwadzieścia pięć lat, udało mi się dostać wszystkie karty, których mi brakowało. Jeśli chodzi o wymianę tych, to ja im oddałem chyba osiem moich. Wziąłem dziesięć, które mi brakowało, bo miałem osiem powtórek holograficznych, o ile dobrze pamiętam. I wziąłem dziesięć, za to dopłaciłem cztery funty. Więc myślę, że nie jest źle. No to Wam pokażę, tak to wygląda. Zobaczycie sobie, to są te, które mi brakowało. Nie wiem, czy przez folię złapie mi fokus. Nie wiem, czy nie muszę. O. Nie, chyba przez folię nie złapie mi fokusu, więc wyjmę je z folii. Spróbujmy tak.
O, jest, udało się. Więc to jest Rowlet, jak widać, ładnie się mieni. I tutaj oni to tak pakują po dwie. I tutaj mamy Charmandera. Ten jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba w holo. Tak. A dalej mamy, patrzę, czy mi złapie na folii. A jest, nawet łapie folię, ok. Scorbunny'ego. Potem mamy Sobla. Sobla, Sobla. Jak już złapię fokus na kartę, to jakoś to nawet wygląda. Tak wygląda Sobble, tak samo jak widzicie tam w tle w holo, ale ten już nie jest taki fajny. Też jest, jest. To jest Tepig, też w rewers. Nie, to nie jest rewers, tylko w holo, sorry. Potem mamy Chespina, tak samo holo, wszystkie są holo. Mamy, no to nie ma drugiej strony, dobra. Te są w twardej oprawie. No, dobra, łapię fokus? Jest, dobra. Chikorita, bardzo ładna, uwielbiam tego Pokemona. Bo cię światło z kamerki teraz widzę odbija lekko. To jest Bulbasaur. Ten jest teoretycznie najwięcej wart, około siedem pięćdziesiąt z tych, które od nich wziąłem, ale powiedzieli, że wymienią się ze mną jeden do jednego. Generalnie byłem zadowolony. Bulbasaur. Tu potem mamy Piplupa. Też bardzo ładny. Fajnie się ten lód mieni na tym, na tym holo. Tutaj nie ma drugiej strony. I tu mamy Popplio. Ten był chyba z osiem, jak patrzyłem, jeśli chodzi o wartość. Ale tak samo, no po prostu wymienili się ze mną jeden do jednego, więc podejrzewam, że nawet na tym zarobiłem w kwestii, jakbym chciał to jakoś sprzedawać. Dobra, i to chyba nie ma drugiej, nie? Także to jest dziesięć kart, które mi brakowało w kolekcji McDonalda. A tu teraz mamy... Potem sobie zobaczę. A tu teraz mamy Lost Origina. I teraz deal wygląda następująco. Jedna karta u nich to jest dwadzieścia pi. Jako że to jest nowa kolekcja, nie mają jeszcze jakiejś oszacowanej wartości i tak dalej. Tym razem powiedzieli mi wprost, że nie ma szans na jakieś rzadkie holo i tak dalej. Są to tylko i wyłącznie zwykła podstawowa kolekcja. Ale wciąż dorwałem, no widzicie, jest tego trochę, jest to dwadzieścia parę kart, ale dobrze pamiętam, albo trzydzieści, nie pamiętam, ale no, no i tak jest tego sporo.
Mnie udało się wymienić jeden do jednego, ale mówili, że zazwyczaj jest tak, że na przykład dwa za jeden, nie? Czyli ty oddajesz dwa, oni dają jeden. No i chyba że wymienia się normalne na jakieś rzadsze, no to oni wtedy po prostu liczą, że ta jedna to jest dwadzieścia pi, dwadzieścia groszy i aż uzbierasz równowartość, no to możesz wymieniać, jak nie, to dopłacasz. Ja nic nie dopłacałem, poza tymi dwoma funtami za holograficzne. Więc mamy Skwovet, to na pewno pomoże, będę ten sklepik odwiedzał, będę wrzucał takie filmiki, jak będzie Marcin też coś wysyłał, albo ja będę Marcinowi coś wysyłał, to będę wrzucał. Murkrow, to na pewno pomoże zwiększyć naszą kolekcję. Carbink, Binacle, Medicham, Meditate, Rhyhorn, Machoke, mister Mime, Horsea, Shellos. Fajna, fajna graficzka. Jak brałem tego, to byłem przekonany, że to jest yy, no byk, nie? Wiecie, Tauros. Potem dopiero przychodzę do domu, tak patrzę, co tam wyrwałem, a tu Bouffalant. Co to jest? Nie znam tego Pokemona. Ja myślałem, że to Tauros jest. A to jakiś, jakiś Bouffalant. Aipom. Fajna małpka. Likili Likicki, kurwa. Nie wiem, jak się to wymawia. Licki, Licki. Spiritomb w wersji podstawowej. Mamy go w T G Gallery, ale nie mieliśmy wersji podstawowej. Lampent. Torkoal. Magcargo. Dottler. Phantump. Silcoon i Parasect. Chyba z Parasekta się cieszę najbardziej. To by było na tyle. Ja sobie to zaraz pochowam wszystko do folderu. Spodziewajcie się więcej filmików. Może raz w tygodniu, może raz na dwa tygodnie będę wrzucał, co mi się udało powymieniać. Będę tam chodził raczej często, bo to jest na centrum. Jak jadę na mecz, to mogę tam wstąpić po drodze, więc spoko. I tak samo, tak jak mówiłem, będę wrzucał też dary losu od Marcina. Pamiętajcie, żeby sprawdzać sobie w linku profil Marcina, co on też tam dropi, dobra? Dzięki za czas, dzięki, że wpadliście. No i co, do zobaczenia.